Poranek 21 czerwca, piątek, początek weekendu. Ja jak zwykle w biegu, <laughs> ale chciałam chociaż coś uchwycić, żeby później te chwile móc sobie wspominać, a zresztą zmienność jest tak duża, że nie nadążam. O, tu widzę coś nowego. Zakwitła druga odnoga Aldenbiesen. To na pewno jest dlatego, że ona idzie tutaj od tej pierwszej. Fajnie, ciekawa róża, która kwitnie tak po kawałku. Cały czas kwitnie mi tamaryszek francuski. Tu w tym porannym słońcu cieszy to człowieka. Ptaszki śpiewają. Szkoda tylko, że mam mało czasu, żeby posiedzieć tutaj i się tym podelektować, bo ciągle coś muszę w biegu robić. Rozpoczęłam w ogóle widokiem bodziszka Rozanne. Nie miałam tej rośliny wcześniej w ogrodzie, mimo że wszyscy dookoła już pewnie ją mieli. Rzeczywiście tutaj w tym cieniu u mnie sprawdza się doskonale. Pierwszy raz w tym roku wsadzona. Mam nadzieję, że przezimuje później dobrze. Tu na tle tych liści rozplenicy. Wiem, że u mnie rozplenice są strasznie stłamszone, bo mam za mało dla nich miejsca. Ta trzecia to w ogóle pewnie padnie tam w gąszczu. Być może, prawie na pewno zresztą, będę musiała teraz rozpocząć akcję przycinania. Oglądam stare filmy pana Chyżego, Grzegorza, oczywiście <laughs> najlepszego w moim mniemaniu szkółkarza, najbardziej znanego różanego szkółkarza w Polski z róży ogrodowe i na tych poprzednich filmach z ubiegłych lat mówi, że do 25 czerwca należy przyciąć róże po prostu po kwitnieniu, żeby obróciły niektóre dwa razy w sezonie, niektóre nawet trzy razy, więc myślę, że będę przycinać nawet też i niektóre rugozy. Tutaj w ogóle, o, mówiłam wczoraj, że tawuły japońskie kwitną i rzeczywiście, ale są miododajne, pszczółki je lubią. Natomiast rzeczywiście przejdę się po ogrodzie już dzisiaj, nie zdążę, bo mam jeszcze obowiązki, ale co chciałam powiedzieć z nowości, bo trzeba łapać te ulotne chwile. Strasznie lubię te portulaczki. Portulaki. Już jak jest słońce, one się otwierają, jak jest cień, są zupełnie złożone te płatki. I tu jest jedna z tych donic, które zakupiłam, to nakręciłam o tym oddzielny film z tydzień temu chyba w Auchan. Była wyprzedaż tych donic, między innymi te z Pulnixu też. I właśnie wsadziłam tutaj tą różę angielską, żona poety, Poet's Wife, która tam w ziemi się nie sprawdzała. Tam wsadziłam Vanessa Bell i różę jeszcze jedną chyba Hansestadt Rostock, ale ona jeszcze nie kwitnie. Tutaj widać na pierwszym planie tą różę, być może Peace, ale tak jak mówiłam, nazywam ją pseudo-Peace, ponieważ u mojej mamy wygląda nieco inaczej. Klasyczna Peace powinna być żółtawa, herbaciana, no to by się zgadzało, ale na brzeżkach powinna mieć czerwone, różowe takie przebarwienia, a ja tego nie mam, więc mam ciągle wątpliwości, a jeszcze jestem za mało doświadczona w różach, żeby jednoznacznie ją zidentyfikować, więc nazywam ją pseudopis. Także te portulaki, begonia żółta, tu pomarańczowa podsadziłam, żeby nie wyglądał goło badyl tej róży angielskiej, żona poety. Jest na czym oko zawiesić i myślę, że tak jak wczoraj na pewno, no Stefan już w ogóle przekwit, to w ogóle, chociaż tu niektóre kwiatki jeszcze kwitną. Królowa serc i ta cudnie pachnąca NN róża parkowa. Przebarwiają się owoce czego? No, mahoni. Natomiast oprócz tych róż tam z tyłu jeszcze drzewiasta malwa, to wczoraj ją pokazywałam. Ta róża tutaj, no ta Bad BIRNBACH w ogóle jest rewelacyjna. Tu mam takie plamy kolorów. Ten widok jest przewspaniały i w ogóle jak tak rozszerzę, to nawet jeszcze wspanialszy, bo tu jest ta róża Pseudopis, czyli pokój, czy też Gloria Dei. Ona ma tak naprawdę trzy nazwy, nawet więcej chyba. I tutaj się komponuje kilka róż. Najbardziej chyba plamę robi, bo to na fioletowo to jest kwiat hosty, mojej undulaty. Największą plamę chyba robi jednak ten Bad BIRNBACH. On kwitnie prawie już miesiąc, nie przestaje w ogóle. Co to jest za róża? W tamtym roku tak nie pokazała swojego piękna, ale w drugim roku naprawdę jest cudowna. Tu z przodu te małe pomponiki to jest róża Pompei, którą bardzo na nią liczyłam. Myślę, że wygląda pięknie. A tutaj po prawej jest róża Cordes Jubile. Niedawno wsadzona, więc i tu pomponelka. O, zakwitła, widzę znowu Oriental Laila. One tak cudnie nie kwitną, ale róża parkowa, ale dość słabo tutaj u mnie w cieniu kwitną. Ale cieszy mnie nawet każdy kwiat. Tu donicy róża Drift Ivory i żeniszek. Ale jego zamówiłam już na gotowca. No i oczywiście kwitną róże pomarszczone i one pięknie w ogóle pachną. Zakwitła też róża chyba Sunny Rose. Jest dużo mniej ślimaków. Widzę, że tutaj jakieś martwiaki leżą. Chyba jednak ten ślimakol pomógł. I z nowości zakwit dziurawiec. To jest chyba Hitkot. Tu zasadziłam w żółtym kąciku, bo to była róża Yellow Fairy, Sunny Rose, Amber Sun i taki żółty kącik. Poziomki nawet są. No i co jeszcze przekwita? Lovely Fairy na pniu. Z tyłu mamy Super Excelsa. Kwitnie Wegderzinę, czyli droga zmysłów. No i zaczyna Ascot. To jest tak piękna róża. Ona trochę choruje jednak. No ale przypomina mi, u mnie jest cień.
To jest przepiękna róża ASCOT. Pewnie w słonecznym stanowisku byłoby jej lepiej. No i cudowną różą jest też ta, obserwuję ją u mnie w cieniu, Pink Forest Rose. Większość moich róż to pewnie rabatówki, mam parę parkowych, parę pnących. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Oprócz tu takiej lilijki jakiejś, tutaj ten tamaryszek z drugiej strony, jakaś lilijka inna. I jeszcze coś chciałam, ale chodzi mi po głowie. Nie mogę sobie przypomnieć teraz. Hortensja będzie kwitła, bombshell. Natomiast tu jest taki kącik, gdzie bardzo przemarzły, znaczy tu nic nie rosło. Najpierw tu padł rododendron, później tu był pieris, też nie kwitł, więc stwierdziłam, że to nie jest miejsce dla kwasolubów. I wsadziłam tu w końcu dwie róże Rose Romantic. Myślałam też na początku, że padnie, ale widzę, odbudowuje się. I druga to jest chyba Roselina. Też widzę, że się odbudowuje. To jest takie miejsce średnie. Tak, sprawdzałam, czy to Roselina. Roselina. I to jest miejsce średnie, ale widzę, że coś z tego może będzie. Jest tu troszkę słońca, troszkę cienia, tak pół na pół. Tu są jeszcze inne, no tu posadziłam <laughs> jakąś fasolę na wypadek, gdyby róża nie dała rady. I tu jest pewnie jeszcze jakiś zawilec z tych anemonów późnych. Ja pamiętam już, który, jaka to odmiana, ale któryś z tych zawilców, które na późnym lecie kwitną. Tak to się przedstawia i strasznie wysoko oceniam tą różę Bad BIRNBACH. Tu z przetacznikami, bardzo fajnie. Tam jest Icefogel jeszcze z tyłu, który się zmumifikował, więc jego nisko oceniam. Natomiast, aha, jeszcze zapomniałam powiedzieć, że przesadziłam różę Morning Sun. To oczywiście nie jest już dobry moment na przesadzanie, ale była w zupełnym cieniu, ponieważ posadziłam ją w zimie, <clears throat> kiedy, no to prawie przed zimią, więc tutaj może ona się zregeneruje lepiej. Więc liczę, że to będzie lepsze miejsce. No i generalnie tak wygląda różanka na ściance zachodniej. W tym porannym słońcu ona jest szczęśliwa, myślę. I najwyżej chyba dzisiaj oceniam, oprócz, no na pewno w ścisłej czołówce jest właśnie ten Bad BIRNBACH, ta róża wysoka park, ona tak naprawdę jest chyba wielkokwiatową różą, jeśli to jest pis lub pseudopis. Również bardzo wysoko oceniam różę królową serc i tą NN parkową o przepięknym zapachu. Także to są dzisiaj dominanty u mnie. No i też bardzo wysoko tą malwę drzewiastą, bo też odrosła, prawie przemarzła.
I czym zakończymy dzisiaj? Dzisiaj może królową serc. Oj, bo się Holender o pomidorka zaczepiłam. Momencik, tu mam dużo donic. I zakończymy królową serc. Queen of Hearts, królowa serc w porannym słońcu. I inne piękne parkowe róże.